Trenerze, gratuluję. No, zwycięstwo, 2 punkty, przyjeżdżacie do Głogowa, przyjedziecie do Głogowa szczęśliwi.
No na pewno potrzebowaliśmy tych punktów bardzo, bardzo, jak ryba wody można powiedzieć. Cieszymy się z tego zwycięstwa, bo tutaj jest bardzo ciężki teren w Mielcu. Tu w poprzednim sezonie Chrobry nie wygrał ani jednego meczu. Przegrywał minimalnie, no ale wygrać 6, 5 bramkami, nie wiem iloma. <laughs> Wygraliśmy w końcu. No to jest super sprawa. No, cieszymy się, bo zafunkcjonowała dobrze obrona, poszły kontrataki, w ataku graliśmy mądrze, konsekwentnie, skutecznie przede wszystkim. Były momenty, że gdzieś nam zabrakło skuteczności, wtedy Rafał Stachera w bramce popisywał się świetnymi interwencjami. Dzisiaj można powiedzieć, to naszą bramkę trochę zamurował. No ale gra się tak bramkarzowi też jak obrona chodzi. No, fakt, że kilka sytuacji sam na sam też Rafał wyjął, dodało nam trochę skrzydeł i pozwoliło utrzymać bezpieczną przewagę.
Czy okazało się, że ten problem słabego meczu ze Szczecinem gdzieś tam troszeczkę chyba był w głowach zawodników, prawda?
No ja myślę, że na pewno trochę tak, aczkolwiek tak jak mówię, no jesteśmy zespołem, który jest dopiero w przebudowie i takie nierówne mecze mogą nam się zdarzać niestety. Bardzo dobrze na kole zagrał również Jura Gromyko, który dzisiaj można powiedzieć też był jednym z ojców zwycięstwa. Zresztą no, naprawdę ci zawodnicy, którzy dzisiaj grali bardzo dobre zawody, jeszcze kilka błędów mieliśmy w obronie z kołem. Trochę problemu było, bo gdzieś tam brakowało przekazania i dobre piłki szły do Pribanicza i zdobywał z tego bramki albo zarabiał rzuty karne i dorzucając naszych zawodników na 2 minuty. Bardzo dużą część meczu graliśmy w osłabieniu dzisiaj, ale potrafiliśmy sobie z tym poradzić i zdobyć w osłabieniu bramkę i wybronić w obronie. Także na pewno cały zespół dzisiaj zasłużył na słowa uznania i pochwały.
Są 2 punkty, jest taki no, mega pozytywny zastrzyk, też takich no, dobrych emocji, prawda, przed kolejnymi meczami.
No na pewno, każde punkty cieszą, powiedziałem, w każdym meczu gramy o zwycięstwo i cieszy to, że dzisiaj to zwycięstwo przyszło ciężko, ale na pewno na nie zapracowaliśmy solidnie, żeby nam było łatwiej w kolejnych meczach. No, każdy mecz jest inny, każdy mecz ma swoją powiedzmy specyfikę i tutaj trzeba bardzo mocno w każdym meczu się napracować, żeby zdobyć 2 punkty. Dzisiaj napracowaliśmy się solidnie, ale myślę, że opłacała się ta praca i to dało efekt, że ten tydzień nie był dla nas łatwy po wysokiej porażce u siebie w domu na boisku z 13 bramkami ze Szczecinem, ale tak jak powiedziałem, no jest to mecz meczowi nierówny i tutaj cieszy to, że potrafiliśmy się podnieść po tak druzgocącej porażce.
Okej, fajnie.